O hej! Hey! Co ty tutaj robisz? Czytam właśnie drugi tom mnie Co To jest złoto, To jest zbudowana! Tak, tak, Czytam, to, to jest świetne? To jest świetne. Tak? Jestem <laughs> właśnie w połowie, zachwycony jestem naprawdę. Jest no, czeka. Czeka. Ej, nie wiem czy słyszałaś, ale jest czwarta część. Czy to dajesz, naprawdę? No. Ona by w ogóle mówić. Ja to nie ty... wyszła. Ej, tak polecam, to jest mega. Ej, a macie może pierwszą część? Ja nie mam. Ja Ale też. w bibliotece. Nie... O! Sprawdźmy to! Ja poszukam tutaj. Ja sprawdzę tam. A ja tu. Masz coś? Nie, a ty? Pusto. No, no ja też. Ej ma. Nie! Ej, ktoś chyba wypożyczył.